Rok 2508 był to dziwny rok, w którym rozmaite znaki na niebie i ziemi zwiastowały jakoweś klęski i nadzwyczajne zdarzenia. Współcześni kronikarze wspominają, iż z wiosny mutanty w niesłychanej ilości wyroiły się z dzikich ostępów i pustoszyły trakty oraz mniejsze mieściny, co było przepowiednią napadów sił nieczystych. Latem zdarzyło się wielkie zaćmienie słońca, a wkrótce potem kometa pojawiła się na niebie. W Altdorfie widywano też nad miastem mogiłę i młot ognisty w obłokach. Odprawiano więc modły i dawano jałmużny, gdyż niektórzy twierdzili, że zaraza spadnie na imperium i wygubi rodzaj ludzki. Nareszcie zima nastała tak lekka, że najstarsi ludzie nie pamiętali podobnej. W nizinnych księstwach lody nie popętały wcale wód, które podsycane topniejącym każdego ranka śniegiem wystąpiły z łożysk i pozalewały brzegi. Padały częste deszcze, ziemia rozmokła i zmieniła się w wielką kałużę. Słońce zaś w południe dogrzewało tak mocno, że dziw nad dziwy. W księstwach ostlandzkim i lidze ostenmarckiej zielona ruń okryła stepy i rozłogi już w połowie przedwiedźmia. Roje po pasiekach poczęły się burzyć i huczeć. Bydło ryczało po zagrodach. Gdy więc tak porządek przyrodzenia zdawał się być wcale odwrócony, wszyscy na pograniczach, oczekując niezwykłych zdarzeń, zwracali niespokojny umysł i oczy, szczególnie ku północy, od której łatwiej niźli skądinąd mogło się ukazać niebezpieczeństwo. Tymczasem na północy nie działo się nic nadzwyczajnego i nie było innych walk i potyczek, innych jak te, które się odprawiały tam zwykle, a o których wiedziały tylko orły, jastrzębie, kruki i zwierz dziki. Bo taka to już była ta północ, pusta i dzika. W oceanie stepu, gdzieniegdzie jak wyspy wyłaniały się osady ludzkie. Ziemia była de nomine Kislevu, ale pustynna, na której żerować chaosowi pozwalano. Kislewczycy często bronili, więc to pastwisko było i pobojowiskiem zarazem. Ile tam walk stoczono, ile ludzi legło, nikt nie zliczył, nikt nie spamiętał. Orły, jastrzębie i kruki jedne wiedziały, a kto z daleka dosłyszał szum skrzydeł i krakanie, kto ujrzał wiry ptasie nad jednym kołującym miejscem, to wiedział, że trupy lub kości niepogrzebione leżą. Polowano w trawach na ludzi, jakby na wilki lub suchaki. Polował kto chciał, Człek prawem ścigan chronił się w dzikie ostępy. Orężny pasterz trzód strzegł. Rycerz przygód tam szukał, łotrzyk łupu. Kislewczyk sług chaosu, sługi chaosu Kislewczyków. Bywało, że i całe watachy broniły trzód przed tłumami napastników. Step to był pusty i pełen zarazem, cichy i groźny, spokojny i pełen zasadzek. Dziki od dzikich bestii, ale i od dzikich dusz. Czasem też napełniała go wielka wojna. Wówczas płynęły po nim jak fale czambuły ungolskie, pułki kislewskie, to chorągwi imperialne. Nocami rżenie koni wtórowało wyciom wilków. Głos kotłów i trąb mosiężnych leciał aż do morza szponów i ku krańcom, i ku górom krańca świata. A na szlaku, rzekłbyś, powódź ludzka. Na stepie jednak było ciszej niż zwykle. Do Kislewa podróżuje się w różnych celach, poszukując chwały, bogactwa, zasług. Niektórzy z ciekawości, ale znajdą się i tacy, których zwabiły opowieści o srogości tej krainy, obiecujące godną śmierć w boju. A co zwabiło naszych śmiałków? Możecie się tego dowiedzieć, słuchając sesji z serii W stepie szerokim, na które serdecznie zapraszam. Początek już na początku marca.